Ale te łańcuchy to też coś mi się obiło uszy faktycznie, że takie coś tutaj niektórzy słyszeli, nie? A ja to słyszałem kroki najbardziej i...
Wanna. Tu było dużo, wiesz, śmierci. Jest tu schody na dół, jak chcesz.
Poczekaj, chodź tutaj. To zaraz pójdziemy. Pokaż tą wannę. No była tutaj śmierć, to na pewno. Każda sala. Chodź, chodź tutaj, chodź. Wiara w siły nadprzyrodzone to odwieczna kwestia sporu. Nigdy naukowo nie potwierdzono zjawisk paranormalnych. Zawsze eksplorując takie miejsca, staram się podchodzić do tematu mocno sceptycznie. Podobnie było tutaj. Opuszczony w 2009 roku szpital został szybko okrzyknięty miejscem nawiedzonym. I nic w tym dziwnego, takie miejsca działają na wyobraźnię, zwłaszcza w nocy. Jednak postanowiliśmy sami sprawdzić, czy jest coś na rzeczy. Wybraliśmy się tam o 3:00 w nocy, aby w pełni poczuć klimat tego miejsca. Szczerze mówiąc, nie wierzyłem, że coś nas tam zaskoczy, ale grubo się myliłem. Zresztą zobaczcie sami. Wejście tylko z ochraniaczami, ale chyba niepotrzebne będą. W ogóle pada deszcz. Tu widzę, woda się leje z góry.
Uważaj, bo tu ślisko jest. To nie jest schowek, to jest przejście.
Wejście?
Tak.
Nie, to schod.
No to chodź.
No co ty?
No to nie wierzysz mi, to chodź. Proszę.
Żartujesz.
Jak to jest schowek, to ja jestem święty.
O, psia dupa. Czekaj.
Chociaż ja tu byłem.
A, ty, ale to faktycznie. Tu jest ten, pod schodami, a gdzie to prowadzi? Pamiętasz?
Nie. Bo nie wiem, czy ja tam byłem.
To idziemy.
Tylko uważaj, bo tu jest strasznie ślisko.
Widzę, widzę, poczekaj, ja sobie troszeczkę podkręcę światło. A, tutaj schody są, widzisz?
O, żeż ty.
Techniczny tunel, tak. Widzisz, rury. Pewnie elektryka to raczej... A nie, mogła i elektryka też tędy przebiegać jakaś. Uważaj na rurę, żeby się nie nadziać.
Mhm.
No widzisz? A ty nie chciałaś tu wejść.
Patrz, jest odnoga w lewo. Ja tylko uważaj, bo tu jest sporo wody.
O, ja mam kiepskie buty.
Kurde, ale to jest daleko tam ci idziemy.
No, to jest kawał drogi.
Ja pójdę tu jeszcze w lewo. A, tu jest... Kurde, tutaj to już jest na kalosze.
To jest bardziej zalane. Nie mam kaloszy, przykro mi bardzo.
Dobra, cofamy się, bo tu jest trochę... Kurde. To nie jest takie proste z plecakiem się odwrócić.
Ale ten kabel ja sądzę, że jest czynny.
Który?
Ten.
O, albo był czynny.
Nie tak.
Piotrek z kreacją widzę. Baletnicy.
Taki.
Ale robi fajne wrażenie. No dobra.
Piwnicę mamy?
Góra.
Idziemy wyżej.
Znaczy wiesz, to jest tak naprawdę część piwnicy, nie? Jedno skrzydło, tych skrzydeł tutaj jest chyba dwa, nie?
Oj, chyba więcej.
No i więcej. No, te dźwięki to są fajne.
Bo nikt nie jest na tyle szalony, żeby w godzinę duchów tu przychodzić.
Tak, trzecia nad ranem. Fajna godzina to. Może to do takich miejsc. No, to drugi korytarz już widzę. Drzwi. Tutaj widzisz na wózki i łóżka szpitalne. No.
Ale klimat.
To jest zacny widok. Gabinet zabiegowy. Słyszałeś?
Słyszałem.
To są dźwięki takie w takich miejscach opuszczonych.
Tam trzeba uważać.
Mhm.
Tam jest, kurde.
Bo to jest ta główna brama.
Tak. Tak, właśnie, trzeba pokazać widzom, żeby nie było, że oszukujemy. Widać, widać.
Tak.
3:47. Tutaj szybkie wytłumaczenie dla tych, którzy nie wiedzą, dlaczego godzina 3 w nocy jest godziną duchów i dlaczego takie miejsce odwiedza się właśnie wtedy. Trzecia jest przeciwieństwem godziny 15, a to właśnie o tej porze Jezus umierał na krzyżu. Symetria tych godzin ma przywołać demoniczną aktywność.
Ale wyjść.
Pokój pielęgniarek.
Gabinet lekarski. No
I tutaj jest oddział chorób dziecięcych i izba przyjęć. A tu winda. Czyli to jest ten...
i tam jest dalej jeszcze, zobacz, korytarz.
Co?
W tamtą stronę i w tamtą stronę jest drugi korytarz.
Nie.
To jest trochę krótszy. Gdzie chcesz najpierw?
No, poczekaj. Wiedźmy sobie ten główny. Dobra. Dobra, nie działa.
Te dwa piętra wyżej jest widać.
Daj sobie zerknę.
Zerknij. Nie wiem.
No. Nie wiem, czy będzie widać na wideo, ale faktycznie jest tam na górze.
I co?
Szukamy śladów. I zaczynamy je znajdywać. To gdzieś może być tutaj te schadzki tych pseudosatanistów, nie?
Mhm. Chorób dzieci? Czy tam?
Dzieci, jak zawsze, nie? Najbardziej creepy są miejsca, gdzie były jakieś dzieci. Może usłyszymy jakiś wózek dziecięcy albo coś w tym stylu, to takie modne jest dosyć, nie? Osobom niezatrudnionym wstęp wzbroniony.
Kuchenka. Takie fajne lampy.
O matko. Sala biegunkowa. <laughs> Ktoś dopisał to.
Słyszysz to? Zajebisty efekt. Poczekaj.
Słyszę.
Wiem, ale poczekaj, żeby widzowie też mieli. Patrz. Fajnie gra woda, nie?
Żeby wam w pełni oddać klimat, który tu jest.
Jeszcze takie znalezisko artystyczne.
Mhm. Oddział chirurgii.
Oddział chirurgii i ortopedii. Patrz, to tu.
Jest.
Tak. No i dobra, mamy znalezisko nasze,
Którego szukaliśmy?
którego tutaj <laughs> trochę szukaliśmy. Ślady krwi. Oczywiście krzyż do góry nogami. I pełno, pełno farby. Wszędzie dookoła. I coś tutaj mamy nawet, patrz, jakieś te. A tu ktoś się wkurzył. Napisz po polsku, nie?
No jakby to co zrobić zdjęcie.
Powiem ci, że wiesz, człowiek tu jedzie i tak troszeczkę ma takie... A, dobra, jakaś ruina, nie?
Mhm.
Pozwiedza sobie. Ale jak się tak chodzi trochę dłużej i te dźwięki i zaczyna się, wiesz, wyobraźnia troszeczkę lecieć, no.
Działać. Pokój Mariusza. Zabiegi anal.
Ty nie musisz tego czytać, naprawdę, Piotr. Nie musisz tego czytać, serio.
Wiem.
<laughs> Widzowie sobie poradzą, przeczytają sobie, to nie. Fajne, nie?
Mhm. No szkoda, że rozwalone.
Wiem, że to dziwne, że się podniecamy wanną, ale sami widzicie, że tutaj nie ma za wiele rzeczy już. Klimat jest, ale rzeczy mało. Więc podniecamy się czymkolwiek. O, tu klatka schodowa.
O no.
Tu jak słychać jest teraz.
Tak, bo to już jest dach, wiesz. To bardziej słychać te fajne rozmy. Tu trzeba uważać.
Mhm.
Mamy wejście na ostatnie piętro, to właśnie jest. Albo cały oddział tu jeszcze tu jest. Tak, tu jest jeszcze cały ten. Wow. Jać.
O tu jak fajnie, zobacz. To jakie fajne jest.
Tak.
I tam jeszcze z tyłu są drzwi.
Szkoda, że szyby nie ma tylko. Patrz. Ty. Czujesz to?
Tak.
Petardy.
No.
Siarka. Ale tu wali siarą.
I to jak?
No. Ty, ale to tak... Sylwester to tak był 2 miesiące temu, ty.
No.
Czekaj, tu coś jest, patrz. A nie, to nie wiem, czy to jest... To nie wiem, to nie jest jakaś ta... Ja nie widzę pozostałości.
Ty, ale jak?
Daję siarką, nie? Tu jakieś mleko stoi. Ty, ale daję siarą tam. Na śmieciary przeszły tak lekko, wiesz?
Mhm.
Wiem, że to wyobraźnia, ale... Cholera wie, nie? Co tu biega? Przecież Sylwester to był kiedy, nie? Chyba że oni tutaj jeszcze tymi petardami się bawią. Patrz to, kurde.
O, no.
A weź tak lampę tak trzymaj. Tak tu mam. O tak, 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 dobra.
Kurwa. Coś słyszałem. Coś słyszałem. Nie robię se jaj teraz. Jakby ktoś chodził tu.
Ja to też słyszę. To nie jest to, że tobie się coś wydaje. Nie, nie, wcześniej. Jak to powiedziałeś, to słyszałem, jak ktoś idzie.
Teraz też
Autentyko.
Wyciągaj ten. Proszę cię, wyciągnij to na chwilę.
Dobra, dobra. Czekaj, muszę baterię zmienić.
Podmieniaj baterię.
Kurwa, to ja też to słyszałem.
Sorry, nie śnij mi się.
Nie, ja to mówię, ja to słyszałem. 100%, wiesz.
Okej. <clears throat> Gotowy?
Tak.
<laughs> Gorzej jak nam się zaświecą wszystkie, to będą jaja. Uwaga.
No i teraz wychodzimy na ten korytarz.
Co? To tylko ty świecisz, a ja nie będę świecił, żeby było widać dokładnie, dobra?
Mhm.
Ty, ale te korytarze wygląda masakrycznie.
No ten korytarz wygląda... Tu są schody. Ale chcesz iść dalej?
Schody na dół?
Tak.
Tak. Znaczy już na górę chyba nie można, nie? Bardziej, bo to już jest dach, nie?
Nie, to już jest ostatni piętro.
Przejdźmy jeszcze ten korytarz.
Było.
Wiem, właśnie mi się też to pojawiło wcześniej. Przejdźmy ten korytarz. Patrz. Spójrz tu.
No to jest ten poddasze.
Poddasze jakieś, no. Dobra, chodźmy ten korytarz jeszcze zobaczmy. Czy my... Tak, już zaczyna fiksować, wiesz co, wyobraźnię. Zaczynają się dziać jakieś dziwne rzeczy. Widziałem jakiś cień tam na końcu, ale to nie, to chyba nie było nic takiego, wiesz. Już chyba głowa, patrz, tu jest zamknięte. Nie, nie byliśmy tutaj.
Nie. Jesteś gotowy?
Otworzysz? No dawaj, dawaj. Zaświeć. Zwykła salka. Jeszcze wejdę tylko. Zwykła sala. Dobra.
Mhm.
Nic tu nie ma. Ty!
Widziałem.
Tu zaczyna coś się dziać, ale bardzo delikatnie. Co tu nie widzisz? Tak coś.
Mhm. A to na pewno nie jest od kabli, bo tu nie ma żadnych kabli, więc...
Ale nie, bo tu nie ma już napięcia żadnego, więc... Tu też chyba schody są, nie? Tu są schody, czy nie? Są, bo to jest główna ta.
Wiesz co? Tak. <clears throat> Ale już wyżej nie ma, bo jesteśmy na ostatnim piętrze.
To ja bym zszedł jeszcze piętro niżej i zobaczył na tym...
A nie chcesz iść do tego korytarza wyżej?
Patrz. Widziałeś to? Widziałeś ten napis?
Piekło.
Byliśmy tu, nie?
Nie. Masz dźwig. Chciałeś zobaczyć dźwig.
A, jest winda, tak.
Było. Zobacz.
O kurwa. Zabierz telefon. Wyjmij go jeszcze raz. Telefon. Włącz tryb samolotowy jak możesz. Na chwilę, dobra? Chodzi o to, żeby nie zakłócać, wiesz. Ja tu podejdę.
Już? Tak.
Co?
Zobacz.
Operacyjna?
Zobacz, jakie wystają te. Na tą lampę wielką.
Ta. Od tej wielkiej lampy, ta.
No to coś za duże pomieszczenie było. Tego mnie się troszkę nie podobało.
Dokładnie.
To pójdziemy tu i pójdziemy na dziecień.
Tutaj, tu się wzbudza. Tu się gdzieś wzbudza, wiesz? Jest, widzisz?
Mhm.
Ciekawe od czego? Gdzieś tutaj. Dobra, idźmy dalej. Patrz.
Mhm. O, o.
Tu się wzbudza. Co to w ogóle jest za...
Wiesz co, tu są te pooperacyjne i tak dalej, więc możliwe, że to przez to.
A. Tutaj mogły...
Bo tu może było dużo, wiesz, dużo pacjentów.
Osoby mogły umierać, wiesz?
Tak, no.
Patrz, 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 patrz. Ja to są... Zaczyna się tutaj ten... Uaktywniać. Masz rację, to jest pooperacyjne. Zobacz. Pentagramy jakieś.
Mhm. Dlaczego jest zamknięte?
Wiesz co? Miał być zwykły urbex, a wyjdzie nam paranormal jakiś, nie?
No. Jezus Maria.
No to wychodzi. Wiesz, tu ludzie widzieli jakieś cienie nieraz, nie? Coś tam, wiesz, przebiegło niby tam, wiesz, jakieś takie rzeczy, nie? Drzwi trzaskały. Ale te łańcuchy to też coś mi się obiło uszy, faktycznie, że takie coś tutaj niektórzy słyszeli, nie? A ja to słyszałem kroki najbardziej i...
Wanna. Tu było dużo, wiesz, śmierci. Jest tu schody na dół.
Poczekaj, weź tutaj. To zaraz pójdziemy. Pokaż tą wannę. No była tutaj śmierć, to na pewno, bo każda sala. Wow! Chodź, chodź Piotrek, chodź! Kurwa. Ale dało czadu, ty. Ale ty, nie ma przeciągu.
No nie ma przeciągu.
Ale te łańcuchy to też coś mi się obiło uszy. Faktycznie, że takie coś tutaj niektórzy słyszeli, nie? A ja to słyszałem kroki najbardziej i...
Wanna. Tu było dużo, wiesz, śmierci. Jest tu schody na dół, jak chcesz.
Poczekaj, weź tutaj. To zaraz pójdziemy. Pokaż tą wannę. No była tutaj śmierć, to na pewno, bo każda sala.
A!
Chodź, chodź tutaj, chodź. Ale mam ciary, ty.
Ja pierdzielę.
Ty no, o, to było tak głośne. Ty, ale wiecie co? Ludzie, tutaj nie ma żadnego wiatru, jest dzisiaj zero wiatru.
Tak.
Nie, dobra, nie wiem, o co chodzi. Wiesz co, mam trochę mętlik w głowie teraz. Mam troszeczkę, mówiąc krótko, mindfuck.
I to taki trochę...
Ty, ale to gdzieś uderzyło przy nas, nie?
Tak.
To było blisko.
Za nami chyba, dokładnie.
No. Ty, znowu nie ma wiatru. Ja nie wiem, o co biega.
Nie, powiem ci, tak... Nie tego się spodziewałem tu przyjeżdżając.
Ja też.
Myślałem, że po prostu się pośmiejemy, powygłupiamy. A tu kurwa, <laughs> ja mam serce mi bije teraz. Co to jest? Weź tu przyświeć. Sala nadzoru.
Nadzoru pooperacyjnego. Mówiłem, że to było coś z operacją.
Ja pierdzielę. Chodź w tą stronę, chodź. Dobra, chodź się stąd ewakuujemy.